W 2022 roku geolodzy odkryli, że tama trzech przełomów, największa zapora wodna na świecie, wywołuje trzęsienia ziemi w chińskiej prowincji Sichuan. A w 2005 NASA stwierdziła, że ogromna ilość wody zebrana w jeziorze za tamą opóźnia obrót Ziemi o 0,06 sekundy. Obecnie zbiornik ten przechowuje 40 bilionów kilogramów wody. Co więcej, od momentu napełnienia tamy pojawiło się na niej 80 pęknięć. I choć katastrofy zapór wodnych są powszechne, to nikt nie wstrzymuje pracy tamy, mimo że wymaga ona naprawy. Dziś zobaczysz 10 najstraszniejszych pęknięć zapór w historii i dowiesz się, czemu chińska elektrownia może zawalić się w każdej chwili. Jedna z największych katastrof w Michigan to skutek braku konserwacji zapory. W 2020 tama Edenville, położona u zbiegu rzek Tittabawassee i Tobacco, nagle pękła. Konstrukcja była ziemnym nasypem o wysokości 16 metrów i długości około 2 kilometrów. Wybudowano ją w 1924, a w 2018 wygasła licencja firmy, która była jej prywatnym właścicielem. Każdy wiedział już, że zapora nie wytrzyma silnych deszczy i powodzi. 2 lata później, po licznych ulewach, które nawiedziły Michigan, woda w zbiorniku wzrosła do rekordowego poziomu, a tama pękła. Jej wschodnia strona zawaliła się, a woda popłynęła w dół rzeki. 16 kilometrów od tego miejsca znajdowała się tama Sanford, która nie była w stanie poradzić sobie z tak wielkim przelewem wody. Władze musiały ewakuować 10 tysięcy osób. Rzeka Tittabawassee osiągnęła poziom 10,5 metra, zalewając trzy obszary mieszkalne: Edenville, Sandford i Midland. Gdyby tamę Edenville w porę zmodernizowano, do katastrofy pewnie by nie doszło. Podobne zdarzenie miało miejsce na zaporze Nam Ao w Laosie. W 2017 mała tama zbudowana dla lokalnej elektrowni wodnej runęła po obfitych opadach deszczu. Wysoka na metr fala zalała pola ryżowe i okoliczne wioski. Domy mieszkańców znalazły się pod warstwą ziemi o grubości 40 centymetrów. Oczyszczanie pól, naprawa tamy i wypłata odszkodowań kosztowały kraj ponad $1 milion. Zaledwie rok później katastrofa innej laotańskiej tamy zabiła 40 osób, a ponad 1000 do dziś uważa się za zaginione. Szalejący potok wody zmiótł wszystko, co stało mu na drodze. Zniszczył drogi, mosty i domy, pozostawiając ponad 6,5 tysiąca osób bez dachu nad głową.
Ale jedna z najstraszniejszych tragedii spowodowanych brakiem odpowiedniej konserwacji i terminowych napraw miała miejsce w 1976. Zapora Teton znajdowała się na rzece o tej samej nazwie w stanie Idaho. Była to tama ziemna wysoka na 93 metry i długa na prawie kilometr. Rok po jej wzniesieniu inżynierowie dostrzegli wycieki w prawym przyczółku tamy. Były tak małe, że je zignorowano. 2 dni później w ścianie zrobił się jeszcze większy otwór, przez który woda płynęła już z prędkością 57 tysięcy metrów sześciennych na sekundę. To 5 razy szybciej niż w przypadku wodospadu Niagara. W ciągu kilku godzin zbiornik tamy całkowicie się opróżnił, a woda zalała terytorium o powierzchni 780 km2. Małe miasteczka rolnicze na brzegu rzeki zostały doszczętnie zniszczone. 80% budynków w okolicznych miastach zostało uszkodzonych. W katastrofie zginęło 11 osób. Woda zerwała wierzchnią warstwę gleby z 40 km2 żyznych pól. Usunięcie gruzów po powodzi zajęło prawie 3 miesiące, a koszt naprawienia szkód i pomocy humanitarnej wyniósł 320 milionów dolarów. Do tragedii doszło z jednego powodu. Otóż zbiornik napełniono jeszcze przed zakończeniem budowy tamy. Woda przeciekała przez pęknięcia w ścianie, a później zmyła fundamenty i wdarła się na ląd. A co z tamą trzech przełomów, o której była mowa na początku filmu? Jej budowę zakończono w 2003, a przeznaczono na nią 32 miliardy dolarów. Ma 181 metrów wysokości i ponad 2 kilometry długości. W 2020 zapora wytrzymała bardzo gwałtowny sezon monsunowy i nie stwierdzono żadnych problemów technicznych. Biorąc pod uwagę, ile kosztował cały projekt, można by pomyśleć, że nie ma się co martwić o jakość konserwacji. A jednak kilka dni po uruchomieniu tamy na jej powierzchni odkryto 80 pęknięć. Czy więc inżynierowie pomylili się w obliczeniach już w pierwszych etapach budowy? Błąd budowniczych lub próba cięcia kosztów mogą prowadzić do śmierci dziesiątek, o ile nie setek ofiar. Katastrofa tamy Sardoba w Uzbekistanie jest tego dobrym przykładem. W 2020 jedna ze ścian zbiornika nie wytrzymała naporu wody i rozpadła się. Aby zapobiec zawaleniu się konstrukcji, otwarto wrota tamy. Uwolniło to 500 milionów metrów sześciennych wody. Cała ta objętość przepłynęła przez południowy kanał Gołodnostepski do jezior Ejdnar-Arnasej. Jednak projekt sieci kanałów nie zakładał tak dużej ilości wody i w ten sposób ponad 350 km2 ziemi ucierpiało w powodzi.
Wioski i pola bawełny zostały zalane. Rząd ewakuował 111 tysięcy mieszkańców, a 6 osób zginęło. Po zbadaniu przyczyn katastrofy ustalono, że firma odpowiedzialna za budowę tamy postanowiła zaoszczędzić na materiałach. Konstrukcja była przez to zbyt cienka i pękła pod naporem wody. I nie była to jedyna katastrofa, w której czynnik ludzki odegrał kluczową rolę. Podobnie było na Węgrzech. W fabryce tlenku glinu Ajka. W 2010 roku zbiornik odpadów żrących przewrócił się, wyrzucając potok gęstego czerwonego szlamu w kierunku Dunaju. Tego dnia uwolniło się około 1 000 000 metrów sześciennych odpadów. Fale toksycznej czerwonej mazi miały do 2 metrów wysokości. Przewracały samochody, wyrywały drzewa z korzeniami i zalewały domy oraz pola. Potok dotarł do Dunaju i zanieczyścił jego wody metalami ciężkimi. Rząd musiał ewakuować około 8 tysięcy osób. 10 lokalnych mieszkańców zginęło, a 150 innych doznało oparzeń chemicznych. Ale jeszcze gorsza katastrofa, spowodowana błędem w obliczeniach, miała miejsce w 1963 roku na zaporze Baldwin Hills w USA. Zbiornik zbudowano na jednym z najwyższych wzgórz regionu. Z trzech stron osłaniały go wały ziemne, a z czwartej tama Baldwin Hills. Podczas budowy przeoczono jednak kluczowy czynnik. Gleba pod zbiornikiem była niestabilna i w każdej chwili mogła się rozpaść. I to właśnie stało się w grudniu 63. Nadzorca zbiornika dostrzegł nagły przeciek przez ścianę tamy. Kilka godzin później cała konstrukcja się rozpadła. Wyleciało z niej 1 000 000 metrów sześciennych wody. Niespodziewany przepływ zniszczył około 300 domów i zalał terytorium zamieszkałe przez 16 tysięcy osób. W tamtej chwili ponad 1500 z nich mogło zginąć. Na szczęście lokalne władze w porę ewakuowały mieszkańców z dolnego biegu rzeki. Niestety 5 osób nie udało się uratować. Prąd zniósł jedną z ofiar na odległość 200 metrów od jej domu. Pomyśl tylko, ilu ludzi by ucierpiało, gdyby runęła tama trzech przełomów. Dla porównania, w chińskim zbiorniku znajduje się 40 milionów razy więcej wody, a jego projekt budowy też wcale nie został wdrożony bezbłędnie. W przypadku ogromnej powodzi, które są w tym regionie dość powszechne, przez zaporę może przepłynąć 250 miliardów metrów sześciennych wody. Przy czym zbiornik może pomieścić ledwo 9% tej objętości. Jeśli nadejdzie powódź, tama może i nie runie, ale z pewnością się przepełni.
Z drugiej strony, bardziej szkodliwa od katastrof naturalnych może być nieostrożność operatorów zapory. W 2018 w jednej z największych elektrowni wodnych w Kolumbii w mieście Ituango doszło do trzech poprzedzających się osunięć ziemi. W ten sposób zablokował się tunel przekierowujący rzekę, a woda nie miała gdzie odpłynąć. Dwa pozostałe tunele uszczelniono podczas budowy, a inżynierowie stacji nie mogli ich otworzyć nawet przy użyciu materiałów wybuchowych. Aby zapobiec powodzi, zdecydowali się oni wypuścić wodę przez elektrownię stacji. W efekcie drogi sprzęt przepadł pod wodą, ale przynajmniej uniknięto katastrofy. Do czasu. Z powodu ulewnych deszczy poziom wody stale rósł, aż wyniósł krytyczne 5 metrów nad zbiornikiem. Wylew wody przez górne krawędzie tamy wydawał się nieunikniony. Lecz nie miał miejsca tylko dlatego, że w pewnym momencie jeden z zamkniętych tuneli otworzył się pod wpływem sił natury. W dół rzeki wystrzelił strumień wody trzykrotnie silniejszy niż zwykle. Tego dnia mieszkańcom 8 nadrzecznych gmin nakazano ewakuację. Było to łącznie 120 tysięcy osób, a tylko 1/5 z nich zdołała uciec. Do dziś nie znamy oficjalnej liczby ofiar śmiertelnych i rannych. A choć urzędnicy twierdzą, że tragedię wywołały ulewne deszcze, lokalni aktywiści obwiniają pracowników zapory o zaniedbanie. Bowiem firma budowlana, która wycięła las zajmujący dotąd teren zbiornika, nie usunęła ściętych drzew. A w teorii wodę mogłaby powstrzymać roślinność pozostała w obszarze. Nierozwaga budowniczych zapory Ituango to jednak pikuś w porównaniu do katastrofy w Sajańsko-Szuszeńskiej elektrowni wodnej, podczas której zginęło prawie 100 osób. Elektrownia ta uważana była za największy i najnowocześniejszy obiekt tego typu w Rosji. Powstała w 1978 na jednej z najdłuższych rzek na świecie, Jenisej. Tama była olbrzymia. Mierzyła 245 metrów. Zakład wyposażony był w 10 turbin. Turbina numer 2 przeszła modernizację na początku 2009 roku i otrzymała najnowocześniejszy regulator prędkości obrotowej. W sierpniu tego samego roku na zaporze doszło do straszliwej katastrofy. Rano pracownicy zauważyli, że zużycie wody przez drugą turbinę było wyższe niż zwykle. Zaczęła ona wibrować i wydawać dziwne dźwięki. 50 pracowników zebrało się w hali maszyn, ale żaden z nich nie odważył się zatrzymać turbiny, bo nikt spośród obecnych nie miał należytych uprawnień, z wyjątkiem dyrektora zakładu.
który był zajęty świętowaniem swojej rocznicy. Pracownicy nie mogli liczyć na pomoc przełożonego, więc woleli nie brać na siebie odpowiedzialności za łamanie zasad miejsca pracy. O 8 rano na stacji rozległ się głośny huk. Pokrywa turbiny uniosła się, a ogromny wirnik, ruchomy element ważący 920 ton, wystrzelił z gniazda. Woda runęła do maszynowni z prędkością 255 m3 na sekundę. Turbiny hydrauliczne uległy zwarciu, prowadząc do awarii zasilania. Stalowe zasuwy rur doprowadzających wodę trzeba było zamykać ręcznie. Cały proces trwał 2 godziny. W tym czasie dach hali maszyn upadł, a woda wciąż napływała. Pracownicy musieli otworzyć wszystkie wrota przelewowe tamy, aby obniżyć poziom wody. Gdy na miejsce dotarła ekipa ratunkowa, musiała usunąć 5000 metrów sześciennych gruzu. Zdołali uratować 14 osób, ale 75 pracowników stacji, którzy znajdowali się w hali turbin i dolnych pomieszczeniach, było martwych. Zniszczenia spowodowały też wyciek ropy do Jeniseju. 40 ton ropy naftowej zmieszanej z wodą wylało się z elektrowni syjańsko-szuszeńskiej prosto do rzeki. Wyciek rozciągał się na 15 kilometrów, a pozbyto się go już 7 dni po katastrofie. Co ciekawe, miesiąc przed wypadkiem elektrownia ustanowiła rekord wszechczasów w produkcji energii elektrycznej. Tama trzech przełomów w Chinach wyrównała osiągnięcie w 2020. Ze względu na obfite opady deszczu produkcja energii w zaporze osiągnęła 112 milionów megawatów na godzinę. Jest to rekord, którego nie tknęła dotąd żadna inna elektrownia na świecie. Praca turbin pod pełnym obciążeniem miała tragiczne konsekwencje dla elektrowni sajańsko-szuszeńskiej. Jeśli operatorzy tamy trzech przełomów spróbują jeszcze bardziej poprawić jej wydajność, również tam może wystąpić awaria. Ale co jeśli odliczanie do katastrofy już się rozpoczęło? Tamę może bowiem zniszczyć przyszła klęska żywiołowa, a najgroźniejszym aspektem takich zdarzeń jest fakt, że nie da się jej przewidzieć. W 2021 roku w indyjskim stanie Uttarakhand potężna powódź pojawiła się znikąd i zniszczyła tamę położoną na rzece Rishiganga. Woda zmiotła wszystko na swej drodze i uszkodziła tamę oraz elektrownię. Jedna z nich była wciąż w fazie budowy, więc na miejscu przebywały dziesiątki robotników. W trakcie życie straciły 204 osoby.
Ale skąd wzięła się tak gwałtowna powódź? Naukowcy z Instytutu Geologii Himalajskiej Wadia odkryli, że potężna fala wzniosła się po tym, jak kawałek lodowca oderwał się i zsunął w dół. Miało to miejsce na jednym ze szczytów górskich w Parku Narodowym Nanda Devi. Ogromny odłamek skały i lodu o objętości 2 milionów metrów sześciennych spadł z 2-kilometrowego szczytu górskiego wprost do rzeki. Katastrofy nikt nie mógł przewidzieć. Podobnie było w przypadku zapory Vajont we Włoszech. Konstrukcja ta powstała w 1960 i do dziś jest jedną z najwyższych zapór na świecie, jako że jej ściana mierzy prawie 262 metry. Jej zbiornik zaprojektowano tak, by pomieścił 170 milionów metrów sześciennych wody. W pierwszym roku po jego napełnieniu wokół obwodu góry Monte Toc, która wznosiła się tuż nad tamą, otworzyła się szczelina. A pod koniec lat 60. na jednym ze zboczy doszło do osunięcia się ziemi. Zaniepokojeni geolodzy ostrzegli, że wykorzystanie tamy do pełni wydajności jest ryzykowne. Mogłoby spowodować, że duży kawałek skały ważący 720 milionów ton spadłby do jeziora. Operatorzy zapory Vajont obniżyli więc poziom wody w zbiorniku o 20 metrów. Władze i pracownicy byli pewni, że osunięcie się ziemi nie spowoduje szkód ani dla konstrukcji, ani miejscowej ludności. Dlatego gdy jesienią 63 ogromna masa ziemi i skał runęła w dół zbocza w kierunku zbiornika, inżynierowie bez żadnych obaw zebrali się na szczycie tamy, by obserwować przebieg zdarzeń. Zginęli jako pierwsi. Osuwisko poruszało się bowiem 3 razy szybciej niż przewidywali geolodzy, bo z prędkością 113 km na godzinę. Utworzyło to dwie wielkie fale tsunami. Jedna zbliżała się do tamy, a druga w przeciwnym kierunku podążała ku wioskom. Przez szczyt zbiornika przepłynęło 275 milionów ton wody. Fala doszczętnie zniszczyła miasto Longaron. Szacuje się, że tego dnia zginęło około 2000 osób. Dziś katastrofa Monte Toc uważana jest za najbardziej śmiercionośny opad skalny w Europie. Jednak nie tylko osuwiska mogą być tak zabójcze. Trzęsienia ziemi równie łatwo mogą zniszczyć zaporę wodną. Jeśli cokolwiek może zagrozić tamie trzech przełomów, to właśnie one. Bowiem konstrukcja bezpośrednio wpływa na ten naturalny proces. Geolodzy dowiedli, że zmiany poziomu wody w zbiorniku wpływają na pole grawitacyjne w zachodnim Syczuanie.
To z kolei może zwiększyć aktywność sejsmiczną w regionie i wywołać trzęsienia ziemi. Tama trzech przełomów jest więc podatna na samo zniszczenie. Co jeśli ta ogromna konstrukcja się zawali? W przypadku trzęsienia ziemi o magnitudzie 6,5 lub więcej pęknięcia na ścianie zapory zaczną się powiększać, a w końcu zacznie ona przeciekać. Na początek wyciek będzie niewielki, ale wkrótce 40 bilionów kilogramów wody ze zbiornika przebije się przez ścianę tamy i uderzy w dolinę. Fala o wysokości 30 metrów przetoczy się z zawrotną prędkością w dół Jangcy. Wioski i miasta położone na brzegach rzeki znikną bez śladu. 500 kilometrów stamtąd leży Wuhan o populacji 10 milionów osób. Powódź po pęknięciu tamy zatopi większość miasta. Rząd będzie musiał ewakuować mieszkańców regionów nadrzecznych z obszaru obejmującego do 1000 kilometrów w dół rzeki. Setki tysięcy domów zostanie zniszczonych, a mnóstwo terenów rolnych zostanie zalanych. Powódź wyrządzi poważne szkody dla około 15 milionów mieszkańców. Niektóre z ofiar zginą lub będą ciężko ranne, a część zaginie lub stanie się uchodźcami. Efekty katastrofy dotkną łącznie 100 milionów ludzi, a kraj straci 100 miliardów dolarów. Może to być największa katastrofa w historii ludzkości. Chiński rząd ignoruje jednak ostrzeżenia geologów, wierząc, że tama trzech przełomów jest na tyle silna, by wytrzymać trzęsienie ziemi. A ty, co sądzisz?